Samorząd przez ostatnie 30 lat osiągnął ogromnie dużo dla swoich mieszkańców. Jeżeli ma wciąż dobrze pracować dla dobra Polski i Polaków, to wymaga pewnych zmian, pewnych gwarancji, pewnego bezpieczeństwa. I te zmiany zostały zapisane w 21 tezach. Najważniejsze z tych tez są te, które dają gwarancję dobrego funkcjonowania samorządu, czyli te odnoszące się do stabilizacji finansowej i politycznej. Czyli na przykład samorządowy senat, dochody adekwatne do zadań, wpływ samorządu na stanowienie prawa.
Będziemy chcieli zobowiązać na przykład członków zarządu Związku Miast Polskich, którzy są z poszczególnych województw, członków Unii Metropolii Polskiej, miasteczek i tak dalej, żeby razem te wszystkie korporacje zebrały się i zrobiły konwencje jak gdyby wojewódzkie na temat tych tez i wypracowały wspólnie postulaty. Część ustaw już mamy gotowych, będziemy je chcieli odświeżyć, przedyskutować, żeby po prostu przedłożyć parlamentarzystom jako gotowe rozwiązania na stół. Że oświata, zdrowie, ochrona środowiska to jest wszystko, co jest ważne dla mieszkańców. I dlatego chcemy, żeby ci mieszkańcy mieli swój głos przez nas. My jesteśmy przez nich wybrani i chcemy mieć kompetencje, żebyśmy mogli dla nich w pełni pracować. Mamy zagrożoną demokrację i za chwilę, jak mówili o część panelistów, może taka sytuacja, że nie będziemy świętowali 30 lat samorządu terytorialnego, tylko 30 lat terenowych organów administracji państwowej. Staniemy się tak naprawdę organami administracji państwowej, a nie samorządami. Jeżeli nas się pozbawi kolejnych kompetencji, kolejnych środków finansowych, będzie się na nas przerzucało kolejne zadania, na przykład z dziedziny oświaty bez środków finansowych, no to nasza władza jest iluzoryczna.